Popatrzcie, jak strasznie. Boimy się, nie? O! No to przywitajmy naszego lwa. O Jezu! Zobaczcie, jaki wielki lew przybiegł. Zapraszamy lwa do nas. Zobaczcie, że on wcale nie jest taki straszny, jak nam się wydaje. Oj, oj, aż się przestraszyłem, naprawdę. No właśnie, drogi lwie, jak już jesteś tutaj, to powiedz nam, powiedz nam właśnie o tej świecy adwentowej. Powiedz właśnie, co ta świeca oznacza i co to jest tą świecą. Słuchamy.
Ta świeca to przede wszystkim światełko. To światełko, które zapowiada prawdziwe światło. Popatrzcie na ekran. To świt i jutrzenka. Często leżąc na sawannie widzę jutrzenkę, która zapowiada dzień i słońce. Tak ta świeca roratnia, która nazywa się roratką, jest symbolem Matki Bożej i zapowiada prawdziwe światło. Pana Jezusa, naszego Zbawiciela. Adwent to czas jutrzenki. Już widać jasność, ale słońca jeszcze nie widać. W Adwencie widzimy Maryję i widzimy, że wkrótce urodzi nam Pana Jezusa.
A więc, moi drodzy, czekamy na to wielkie światło. I to światło będziemy przeżywali z naszym lwem. Ma pazurki, co prawda, ale widzę, że jest taki łagodny, oswojony chyba lew. Także dziękujemy lwie i zapraszamy Ciebie no, jutro też. Wierzymy, że będziesz tutaj nam towarzyszył w czasie naszych rorat. Amen.